Jestem na ulicy Letniej. Jadę teraz przez yy, Park Zielona w kierunku Marianek. Tutaj za chwileczkę za, za zakrętem będę miał skrzyżowanie z drogą prowadzącą do dawnej mm, kopalni piasku. Jadę w tej chwili drogą z pierwszeństwem, czyli jadę po łuku. Oczywiście w miejscu, gdzie było rozwidlenie tej drogi, używałem lewego kierunkowskazu. Jadąc od Marianek będę teraz skręcał w lewo w kierunku kopalni piasku. Oczywiście lewy kierunkowskaz. Muszę ustąpić teraz pojazdom jadącym z przeciwka oraz pojazdom z prawej strony już tutaj wewnątrz tego skrzyżowania. I z kopalni będę wyjeżdżał teraz na wprost, będę jechał w kierunku Zielonej. Najpierw uważam na pojazdy jadące od strony od Marianek. Musiałbym im ustąpić, gdyż widzieliśmy, tam nie było żadnego znaku regulującego pierwszeństwo. Natomiast teraz ustępuję pojazdom zarówno z przeciwka, jak i pojazdom z prawej strony. Ograniczenie do czterdziestu.